Blisko 100 pracowników Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji pracuje w oddziale pogotowia sieci wodociągowej w systemie ciągłym 24 godziny na dobę w okresie całego roku, łącznie z dniami świątecznymi i ustawowo wolnymi od pracy. Pracownicy ci dzielą się na dwie grupy. Część z nich, czyli 10 pracowników, to pracownicy dyspozytorni odpowiedzialni za przyjmowanie zgłoszeń od mieszkańców o zaistniałych sytuacjach awaryjnych, wypływach i przerwach w dostawie wody. Pozostali pracownicy to pracownicy operacyjni, którzy są kierowani przez dyspozytorów w teren do bezpośredniego usunięcia awarii. Warszawska sieć wodociągowa ma łączną długość ponad 4200 km. Gdybyśmy ją połączyli w jeden odcinek prosty, jest to odległość między Helsinkami a Lizboną.
Po otrzymaniu zgłoszenia z pogotowia, założeniu w systemie, jest wysyłana ekipa w teren. Ekipa zabezpiecza miejsce awarii, przystępuje do zdjęcia nawierzchni, następnie wykonujemy wykop, oczywiście zgodnie z zasadami bezpieczeństwa. Po dokonaniu wykopu i stwierdzeniu, jaki jest rodzaj awarii, przystępujemy do jej usuwania. Po usunięciu awarii jest wzywane nasze pogotowie, które nawadnia przewód, sprawdzamy szczelność. Jeżeli wszystko jest ok, przystępujemy do zasypania tego wykopu i otworzenia nawierzchni.
Częstotliwość występowania sytuacji awaryjnych jest spowodowana głównie zjawiskami atmosferycznymi. Nasilenie tych zjawisk jest, jak wiadomo, w okresie zimowym i szczególnym przypadkiem, kiedy następuje intensyfikacja, jest okres tak zwanym przejściem przez zero, czyli że w nocy mamy temperaturę ujemną, a w ciągu dnia dochodzimy do temperatury dodatniej. W przypadku wystąpienia awarii sieci wodociągowej prosimy o kontakt pod numerem 994 w celu zgłoszenia tej awarii, aby nasze służby mogły udać się na miejsce i przywrócić dostawę wody.